Hmm. O! Okej. Hmm, tego jeszcze nie testowałem. Halo, halo, stary, jesteś?
No a co?
Mam to.
Nie gadaj.
Wbijaj.
Już tylko zjem obiad.
Okej.
Tylko nie graj beze mnie.
No okej, niech ci będzie. Okej, nara. O!
Siema!
Siema! Idziemy grać?
Mam Tak, ale mam nadzieję, że nie grałeś beze mnie.
No, nie grałem, okej, lecimy, lecimy. A, kurde! Hmm. A, okej.
Stary, ja lecę do, do toalety.
Mirko? Ej, no.
Chyba coś znalazłem.
Co tam masz?
Pokaż. Czekaj.
Co?
Konsola z przyszłości bez, bez kabli i zasilanie Bluetooth?
Ta, te, ta technologia wyszła nie wiem dawno. Czekaj, mogę?
Pewnie.
P S jeden Sony? Kiedy to wyszło niby? Nie zapowiadali nowej konsoli.
Nie wiem.
PlayStation. Co?
Może wypróbujemy.
No ale przecież jak niby stworzyli tą konsolę tam?
Nie wiem. Nic nie, nie leci, nic ten, nie zapowiadali, nic nie było, nic, nic, nic nie słyszałem o tym.
A przecież... Ale pisze tutaj konsola z przyszłości. Przecież sama nazwa mówi, że ona jest z przyszłości. Ktoś ją dał tutaj wcześniej.
Przed wybudową domu.
Okej, sprawdźmy ją.
A jest tam coś?
O! Kontroler.
Ale dziwny! Pierwszy raz taki widzę.
Co to? Tak samo. Okej, idziemy to sprawdzić.
Da.
Ej, odpal telewizor. Zamknij tę bramkę. Ej, na pewno robimy to? Nie wiadomo, co może się stać z tą konsolą. Konsola przyszłości. Dawaj.
Robimy to jako pierwsi w dziejach. Przyszłości. Okej. Trzy, dwa, jeden. Coś... Czekaj, włącz telewizor. Co? Czekaj, iskry lecą z tego, co się dzieje. To jest dziwne. Uciekaj! Nie.
Gdzie my jesteśmy?
Co to jest? Czemu to taki płaski jest? No okej. Okay. Co ty robisz?
Jesteś uwięziony.
Jak my jesteśmy uwięzieni? Nie, my tylko chcieliśmy odpalić konsolę.
A teraz was zabiję.
Szymon strzela! Co ty zrobił? Co? Dragon Ball? Skąd ja pamiętam tą grę? Uciekam, uciekam, uciekam. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Stary, stary.
Co?
Kontroler.
Jaki chcesz kontroler?
No.
Jesteście zagrożeni przez życie.
Stary, słuchaj, przecież postać jest z gry, nie?
No.
Kon- kontroler może kontrolować postać. Ona się wydostała. Czaisz już? Przecież ona się wydostała z, kon z konsoli. Chodźmy szybko, szybko, szybko. Hej, to jest Idź pod kontroler! Stary, jestem.
Spróbuj go kontrolować.
Okej, a ja spróbuję wstać. Ej, jest! Patrz, kto przyszedł. O Boże. Co to za przycisk?
Nie klikaj! Co się stało?
Halo? W porządku? Chyba do mnie wszedł. Co się ze mną dzieje?
Niszczę cię.
Druga część za niedługo.